Szukasz pojemnej i wygodnej szorowarki? Sprawdź BKF Topaz 90. Czas to pieniądz. Posłuchaj, w jaki sposób szorowarka BKF Topaz 90 pozwoli Ci go zaoszczędzić. Po pierwsze, ergonomia Topaz 90 jest jednym z jej głównych atutów. Dzięki możliwości regulowania fotela, kierownicy i podnóżka, operator może wybrać jedną z kilku pozycji jazdy. Po drugie, 90 cm szerokości roboczej, regulowany docisk i dwie szczotki. System zrzutu szczotek ułatwia ich wymianę bez konieczności dotykania brudnych i mokrych elementów. Po trzecie, szorowarka łączy w sobie zalety kompaktowości z dużym 180-litrowym zbiornikiem. Wybierając Topaz, oszczędzasz czas, który potrzebny byłby Ci na uzupełnianie roztworu. Dodatkowo dwa silniki ssące, szeroka ssawa i podwójny system zlewny sprawiają, że Topaz 90 sprawdzi się w najbardziej ekstremalnych warunkach. Wygodę opróżniania zbiornika otrzymujesz w pakiecie. Skontaktuj się z nami w celu zamówienia bezpłatnego pokazu.